Chciałem zaprezentować najnowszy model na rok 2023 WaydooFlyerOnePlus w wersji EPP. Tańsza wersja, bardzo trwała deska, jest lekka, ale z drugiej strony bardzo trwała. Deski są wyposażone w dwa maszty. Maszt o wysokości 65 cm lub maszt o wysokości 80 cm. Mamy możliwość wyboru trzech skrzydeł. Skrzydło dla początkujących o powierzchni 1600 cm2, skrzydło dla średnio zaawansowanych o powierzchni 1100 cm2 oraz zupełna nowość, skrzydło rejsowe, wyścigowe o powierzchni 776 cm2, które pozwala rozpędzić się desce do 45 km na godzinę. Wszystkie deski WAYDOO wyposażone są w tą samą baterię. Baterię, która waży 12 kg i pozwala na czas pływania od 40 nawet do 100 minut. Baterię ładujemy